Ludzie się mnie pytają, czy jestem gejem. Tak.
<laughs> I tym miłym akcentem rozpoczniemy kolejny odcinek. Jestem dzisiaj z Mateuszkiem.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Matełko 123 i słuchajcie, jesteśmy na stronie CSGO Skins, oczywiście, na którą wpadacie i od razu doładowujecie z kodem NESTER, ponieważ dostajecie 2,10 bonusu i 10% do doładowania na start, także odbierzecie sobie bonus, a form płatności macie milion, także możecie i skinami, i kartami, blikami, SMS-ami, wszystkim wpłacać, czym tylko chcecie. Ale słuchajcie, nie na tym się skupiamy, bo dzisiaj będzie najważniejszy pojedynek między dwoma bossami skrzynkowymi. Tutaj no nie żartuję, bo jak i ja, jak i Mateusz nagrywamy skrzynki już od jakichś lat 5 co najmniej. Także no tutaj staż jest bardzo wysoki, jesteśmy doświadczeni, ale dzisiaj Mateusz będzie miał utrudnienie, bo znajdujemy się, jak już mówiłem, na stronie CSGO Skins, mamy nowy event, nowe skrzynki, nowe nowości, także Mateusz będzie miał równe 5 minut na to, żeby wyciągnąć jak najgrubszy profit, a ja również będę miał 5 minut na to, żeby wyciągnąć jak największy profit, także no Mateusz...
Wiecie, że jak się cały czas mówi Ernest, to wychodzi Nester?
Tak.
Ernester, no Ernest, Ernest, Ernest.
Ej, kiedyś mi tak gadali, jak ja robiłem te streamy stare kiedyś przedłużane, że mówiłem stół z powyłamywanymi nogami ileś tam razy i na przykład miałem 10 tysięcy na start, a każdy donate, każde subskrypcje czy lajki doliczały to i w pewnym momencie stary ludzie przedłużyli mi to na tyle, że miałem do powiedzenia 50 tysięcy razy i mi się to nie udało.
O.
Mi chyba po 10 tysiącach siadła psycha, bo ja przez cały dzień stary gadałem stół z powyłamywanymi nogami i ja w pewnym momencie nie wiedziałem, co ja mówiłem już, po prostu ja gadałem jakieś hieroglify.
<laughs>
Nie wiem, gadałem hebrajskim, stary. No wyobraź sobie gadać przez tyle godzin stół z powyłamywanymi nogami, no przecież...
No, na trzeźwo ciężko, więc dobrze, że teraz jest lepiej.
No...
<laughs>
<laughs> Właśnie, byłem u Barbera przed chwilą, ale to taki mały szczegół. Dobra, Mateuszku, to co? Ja powoli też będę odpalał, to na 3-4 możemy odpalić.
Okej, odpalam stoper. Dobra, to ja uwaga, na 3 odpalam stoper, nie?
Dobra.
8, 5, 3. Dobra, więc <laughs> na start bym chciał, żebyś tą skrzynkę z agentami otworzył, którą tak zachwalałeś.
<laughs> Okej, dobra, okej, fajnie.
I tam pewnie będzie z 5 takich na raz do otworzenia.
3, 3, 3 są naraz.
A, 3, dobra, to otwórz te 6.
Pamiętaj o tym, że tu weszły super boosty teraz i można to razy 2 otworzyć.
A, dobra, czekaj, bo to było na tym zwykłym 55, to nie wiem, czy my jesteśmy na plusie. Dobra.
No nie, nie jesteśmy.
Dobra, to teraz na tym buście właśnie, no o to mi chodziło. Dobra.
O! Teraz będzie, jest profesjonalista.
A, bo ty znasz te agenty, dobra.
Jest profesjonalista, ja już znam 500 złotych!
Z 260... 500! I proszę państwa, pół, pół! <laughs> Dobra, to wiesz co? Teraz bym cię poprosił, żebyś otworzył siódmą skrzynkę, pierwsza, znaczy siódmą, po prostu pierwszą, jaką ci się tylko wyświetli, nie?
<laughs> A no dobra.
No na buście, dobra, niech jedna poleci tak, wszystko jest zaplanowane i teraz może 3 na tym buście. Bo wiesz, o co chodzi, niektórzy po prostu lubią sobie farmić na tych tańszych skrzynkach, więc też może pokażmy, że za 7 zł można mieć takie O!
Okej. Rozumiem, dobra, to ja w przyspieszonym tempie. Ej! Jak ty to robisz?
<laughs> <laughs> Mili państwo, to wszystko z kodem Nester. No dobra.
Dokładnie tak. Ej, ale ty się śmiejesz, stary, ale Andrzej Kamyk, mój bardzo dobry znajomy, na poprzedniej stronie, wiadomo, kto wie, ten wie, zrobił, stary, kilkaset albo kilka tysięcy złotych i na tej stronie też już zrobił kilkaset z moim kodem.
Mhm.
I to, stary, wpłacając po 5 dych.
No a ile kosztuje ta gigabuła?
Giga była tylko 16 złotych, ale na Superbooście bym polecał tutaj, no.
Dobra, to na Superbooście, na Superbooście.
Dobra.
Jak jest gigabuła?
No i chyba 3.
Tak, tak, tak. To oczywiście co musi być? Zielone, zielone, robię sobie.
Zielone, robię sobie zielone, pięknie. A każdy najlepszy stan jakby był, to by było fajnie.
No, ale to tak chyba nie, chyba nie.
Ale...
Z moich obliczeń wynika, że nie jesteśmy na plusie, więc jesteśmy na minusie. No dobra, to teraz jeszcze jakąś taką skrzynkę za powyżej na przykład za 300 zł. Za około 300 zł by było spoko coś.
Oj, to słuchaj, możemy Beasta zrobić na buście i wtedy będzie 250, albo Anarchię na buście to będzie 420.
Dobra. Dobra, to Beast, Beast. No bo mój kolega to jest taki Mr. Beast, nie wiem, czy kojarzysz. Dobra, nieważne, no to na tym buście 252 zł. Za 252 zł to już fajny skin. I to jest ładny skin.
A jakby Welcome to the Jungle siadła, to chłopie.
O kurde, a myślałem, że to droższe jest, tak szczerze.
Bo Battle Scarred, wiesz?
A weź jeszcze raz, weź jeszcze raz, bo kurde, ja myślę, że stąd naprawdę można jakiegoś fajnego skina pod mecz sobie ten wyciągnąć.
O, Printstream!
No.
Rewelacja!
Print Stream. No, chłopie, kurde, zielone.
Przecież Printstream to najgorszy stan to 600. Ej, stary, ty jesteś już pół tysiąca na plusie prawie.
A rzeczywiście, rzeczywiście. Ej, dobra, bo jeszcze polecałeś jakąś skrzynkę taką droższą, chyba tam za 800 zł coś takiego było. O to właśnie, ametyst.
O, coś takiego było. <laughs>
Dobra, słuchaj, tu robimy teraz tak, że dwie te skrzynki na buście. <laughs> Dobra, 3600.
Nie! Ej, dobra, ciebie pojebało.
Zielone, zielone.
No nie, no ajajaj, gdyby te rękawiczki się...
O kurde, no nie, no mili państwo, no. No mili państwo, dobra, to dawaj jedną taką tą zwykłą. No, ale widzicie, bo to jest zachłanność. Ja polecam wszystkim, jak jesteście na plusie, to wypłacajcie. Co to jest? Nie, no mili państwo, no. Prawie jesteśmy na plusie, ale jednak jesteśmy na minusie. Dobra, poczekaj, jeszcze kurde zostało mi półtorej minuty.
Dobra.
Przez półtorej minuty to można naprawdę <laughs> jeszcze sporo kasy przywalić. O dobra, 420, to myślę, że to coś dla ciebie. Jest ta Luxury Case. Dobra, jedna skrzyneczka.
No dobra.
Kurde.
Mateuszku, ja ci ufam, <laughs> ja ci ufam.
Ale to kurde, ciężko <laughs> będzie z tego się odbić, tak szczerze już. 121 zł.
Ale to ty chciałeś otworzyć, stary, dwie na Superbooście.
No dobra, ale wiesz, jak ja bym wtedy był na plusie, to ja bym... Ojeju. Dobra, wiesz co, no to trzeba trochę chyba zejść z budżetu. Na przykład, o, cyber... A nie, był neon. Neon była skrzynka, ona jest wyżej. Bo mi się właśnie ten neon to skojarzyło z tym zielone, zielone, bo to przecież Palion to nagrał z neonem. Dobra, o, 3, tak właśnie chciałem, dobra. Neon case, a więc zielone, zielone, gówno sobie dropi się.
No, Moonrise'ik. Jej, jakie gówno, 3 dychy ponad plusu, stary.
A nie. Kurde. Dobra, zostało 40 sekund jak dla mnie, więc słuchaj, skrzynka za 300 zł, trzy skrzynki za 300 zł jakieś muszą być, tylko że jedna skrzynka tyle kosztuje.
To za 210 anarchia jest.
Dobra, to za 200, anarchia. Dobra, dobra, 3, tak, i bez boosta, dobra, tak jest.
3.
No i co, no. O, rękawiczki, ale no ja się nie znam na rękawiczkach.
No fajnie, ale nie najlepsze, nie najlepsze. <laughs>
A! O!
Ej, Nie, dobra, to...
<laughs> Nie, dobra, ale ja tak chciałem, bez beki.
Ej, to zrobiłem niechcący. A, ty tak chciałeś.
Ale ja tak chciałem bez beki, bym to samo powiedział.
No dobra.
Dobra, wiesz co, przez te 5 sekund to ja mogę się tylko pomodlić, żebyś miał przyjacielu gorzej, nie?
Dobra, słuchajcie. Nie, ja ci daję szansę. Tworzymy bitwę.
Tylko wiesz co, tak teraz do mnie doszło, że jak tak naprawdę masz z 5 minut zrobić to samo co ja, jakie ci wykorzystałem ponad 50% budżetu. <laughs>
<laughs> 70%. Dobra, słuchaj, najważniejsze, że tutaj zdecydowałeś. Dobra, słuchaj, stary, bitwa jest twoja. Cały budżet masz. <laughs>
Czyli mogę to wszystko przewalić, tak?
Tak. Nie, nie, teraz wygrasz.
No a tak, ale mogę ogólnie teraz wszystko wydać mniej więcej.
No tak.
No dobra, to...
Dobra, standard czy underdog, bo to są w sumie wszystkie twoje skrzynki praktycznie.
Wiesz co? Underdog.
Idę się wysikać z tych wszystkich emocji. Bota dodajemy?
Dobra, no to ja będę to komentował. No myślę, że tak, no.
Bota dodajemy czy nie?
I samu może.
I samu? No dobra. Ej, ale underdog to jest. No dobra, zobaczymy.
Ja wam powiem, że ja mam takie przeczucie, że przegramy to tak szczerze, nie? Ja się zastanawiałem, czy przez te 5 minut to właśnie mam wyzerować Filipa, czy właśnie w drugą stronę. No ale chciałem jednak, żeby coś tam zarobił, ale się nie udało, więc no przepraszam. Mówię, ciekawe jak dużo Filip ma fujarkę, nie? Jakby czy on długo sika, czy nie. Bo na przykład u mnie, jak jest ten 16-metrowy wąż, mówię oczywiście o przyrodzeniu, to jakby zanim to z pierwszego końca do drugiego doleci, to naprawdę to no tak z pół godzinki dziennie muszę sobie na to poświęcić. W każdym bądź razie, czekajcie, co my tutaj mamy? Tutaj przypominam, że osoba, która ma gorsze skiny, ta wygrywa, nie? To jest jakby odwrotna logika i powiem wam, że póki co no to i samu to wygrywa. Zresztą ta osoba, która wygrywa, jest podświetlona na zielono. Kurde, no powiem wam, że ten Nester takie dobre skiny dropi. Jak na złość. Nester przyjdzie, to nie będzie raczej zadowolony. Będzie lipa, moi drodzy.
Ja pierdolę.
<laughs> Właśnie o tym mówiłem, nie? Mi się tak właśnie zdawało, wiesz? Ale zobacz, i samu też tak naprawdę nie jest tak na plus. Co my teraz robimy, powiem.
Dojebane.
<laughs>
Dojebane pocieszenie, powiem ci, dałeś. No nic, no stary, zrobiłeś mi dużo profitu z 5016 zł. <laughs>
Miło mi. <laughs> Polecam się na przyszłość, jakbyście, słuchajcie, oglądają nas jacyś youtuberzy, którzy też nagrywają skrzynki. Kurde, numer wam mogę dać, nie? Ja jestem rekinem biznesu. <laughs>
Ale pamiętaj o tym, że jest nowy event i możesz sobie wymieniać punkciki. No niestety mnie tu już nie ma. No, nie ma mnie tu już, wykopali mnie już wszyscy.
<laughs>
A, jest tu Viva, widziałem. No mam 1345.
A masz coś tam.
Ale to stary, to tutaj wejdę do topki. A żeby wymienić, to muszę u handlarza z bronią tutaj wymienić. Dobra, patrzcie, robimy profit.
Ej, ale to jest fajne. To trochę jak normalnie gra.
Robimy profit. 18,44 i popatrz, jaki profit teraz robimy. A teraz lecimy z nowym GameStone'em, który kosztuje aż 1700 zł i aż normalnie stronę całą zlagowało. I mamy, myślałem, że mamy Gamma Doppler Bayoneta, ale mamy Gamma Doppler Emerald Shadow Daggers za 3000 132 zł, proszę państwa. Także jesteśmy na podwójnym proficie. Z 1700 mamy 3132 zł. Aż strona nie wyrabia, aż w sumie mój internet i mój komputer nie wyrabia, bo strona tu wyrabia aż za dobrze strona wyrabia. Także nieźle, no mnie kusi, żeby teraz zrobić wojnę właśnie bazując na GameStone.
Dobra. Tak więc słuchajcie, ja jako rekin biznesu mogę was tylko zaprosić do używania kodu Nester na CSGO Skins. No bo co, no bo to jest równowaga, tak? My tracimy, a być <laughs> może ktoś z was zyska, więc...
Dokładnie, my tracimy, a wy zyskujecie.
Także ja spadam, uciekam, trzymajcie się, miłych wakacji, dobrego życia i z Bogiem. Na razie.